My jak zwykle w pośpiechu. Trochę mnie to wkurzyło. Ej, ty jesteś takim boomerem.
Pokaż, jakie masz stópki.
Jaram się. Odruch wymiotny miałam. No dzisiaj...
Przemęczyliśmy się.
A, boję się. Czuję się jak na jakichś Malediwach. No nie można jeździć, błagam na autostradzie! Witam was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj będziemy lecieć na Kretę. My jak zwykle w pośpiechu. Tym razem wszystko wina tego oto pana. Ja już byłam spakowana wczoraj, dzisiaj się tylko dopakowałam i byłam gotowa. On się gramolił, a mówiłam mu, żeby się spakował wczoraj.
Dobra.
Tak wygląda moja walizka, <laughs> tak wygląda Pedra walizka. Ale patrzcie, jak sobie sprytnie tutaj ułożył rzeczy. Wzięłam sobie takie fajne butki ostatnio w Naked na promce. Torebki wzięłam też. Pierwszy raz mega przemyślanie wszystko spakowałam i wydaje mi się, że będzie spoko.
A i tak będzie tak, że o nie, nie wziąłem czego.
Tak, i tak, tak będzie na pewno. Uuu, ale ładny zachodzik.
Piękny jak ty.
Lecimy greckimi liniami. Pierwszy lot przeżyliśmy.
Για ξεχασμένα είδη.
Były turbulencje, ale jest, udało się i teraz zostało jeszcze drugi.
Σε συνεργασία με τη Hertz σας προσφέρουμε.
Czujesz to? Jakby taki zapach właśnie plaży, takiego...
No, takiej soli morskiej.
Dla mnie to jest po prostu właśnie zapach wakacji. Pierwsze taciki tego wyjazdu. Jestem już taka głodna i tak się jaram. Mm. Kocham to, kocham to. My jesteśmy właśnie w Virginia Hotel, Beach Hotel, to jest hotel na plaży. I dzisiaj jesteśmy jedną noc w takim dosyć średnim pokoju, ale to dlatego, że za późno to ogarnęliśmy wszystko i jak zwykle.
Czy średnim.
No takim no średnim, no z takim po prostu zwyczajnym.
Telewizor jest.
Jutro przenosimy się do najlepszego tutaj apartamentu z basenem, bo my się przyzwyczailiśmy do za dużych luksusów.
O.
I teraz jak jesteśmy naprawdę w spoko miejscu, to mamy takie... Ale później mamy takie, kurde, no nie możemy narzekać, nie możemy narzekać, bo właśnie za bardzo się przyzwyczailiśmy do takich luksusów, bo wiecie, byliśmy na Mykonos, tam było mega luksusowo, byliśmy w tym hotelu właśnie Kawotagu. Później byliśmy w Dubaju, tam też było mega luksusowo, na Santorini mega luksusowo, dlatego za bardzo, za bardzo. Teraz trzeba trochę przystopować, przystopować i zejść na ziemię, że tak powiem.
O właśnie.
Przemeldowujemy się z tego pokoju, a teraz przechodzimy do najlepszego tutaj u nich apartamentu, więc jestem ciekawa, w ogóle ten hotel jest czterogwiazdkowy, prawie?
Prawie najlepszy. Najlepszy będziemy mieć na ostatni dzień.
To jest właśnie hotel przy plaży, naprawdę spoko opcja. Patrzcie, tutaj macie basen taki publiczny i saunę.
Come in, ladies first.
Okej, okej. Uuu, ładniutko. Zobaczcie, mamy basenik taki mały, podgrzewany. Taki mamy widok, wow. Łaziena.
Z masażem. Najgłębszy basen, jaki widzieliście.
To jest ala jacuzzi.
Fajny jest. O kurde, ale się wygrzewa. <laughs> Ej, czyli to jest jednak jacuzzi, a nie basen.
No, popływać tu nie można, więc to jest jacuzzi.
Uuu, cieplusia. Opowiem wam szybko historię z wczoraj z lotniska. Trochę mnie to wkurzyło i stwierdziłam, że muszę wam to powiedzieć. Jakaś pani siedziała na miejscu jakimś tam w samolocie. Przyszła jakaś inna baba, Polka, i ona do tej baby tak chamsko w ogóle, że to jest moje miejsce. A ta Ukrainka do niej tak mega milutko, wiecie, no ale ja też mam... No to jest moje miejsce, mam na bilecie to miejsce i pokazuję na bilecie, że to jest moje miejsce. A ta baba Polka do niej, no ale to co, ja mam pokazać pani bilet? Przecież wiem, że to jest moje miejsce. Już miałam takie, że mega po prostu chamsko, że no to wyciągnij bilet i pokaż, czy masz faktycznie to miejsce. No i przyszła stewardesa i tam chciała rozwiązać ten problem i mówi do tej Polki, że to niech pani pokaże bilet, bo, bo tutaj jest jakieś nieporozumienie. Ona pokazuje bilet, a ta stewardesa jej mówi, ale pani ma miejsce numer pięć, a nie numer dziesięć. Taka była sytuacja. Mega niefajnie, mega niefajnie. I co jest najgorsze, że ta Polka tej Ukrainki w ogóle nie przeprosiła, tylko sobie poszła z takim, z takim oburzeniem jeszcze. Boże, jak można być takim człowiekiem?
Wyszliśmy ze swojego pokoju, zobaczyć, jak to wygląda za, za dnia.
Stwierdzamy, że chcemy bardzo dużo zwiedzić tej wyspy. Że musimy coś zrobić. Tylko ja bym się chciała opalić, ale na razie jest trochę zimno.
Teraz idziemy w poszukiwania szczotki do zębów.
Szczoteczki do zębów, bo on zapomniał gamoń, kurwa, tego, kosmetyczki.
Kosmetyczki, bez przekleństw, proszę tu.
Mama mia! Co to jest?
No taki utwór.
Ej, ty jesteś takim boomerem.
Ale wiem, że jak coś powiem, to połowa jest taka, o Boże, a połowa się śmieje. Chrupcia! Co ty tu robisz, chrupka?
Trzy dotknięcie wody, kreta.
Pokaż, jakie masz stópki. Dla fetyszystów.
Nie mogę. O, o, o. Ej.
Ciepła?
No, trochę zimna, ale nie jest...
Uj, uj.
To jest idealna pogoda na skutery wodne. A z takim widokiem sobie jemy dzisiaj. Patrzcie, jaki różowy lipton mi dali. Nie wiedziałam, że jest taka ten, ale to jest po prostu lemon. Witam cię, przyjacielu. Też mi powiedział hej, słyszałeś? Zamiauczał.
On powiedział ci dalej.
Aha. Oj, drugi, zobacz! Ojejku, dwa kitki, nie wierzę. O my g, czy wy to widzicie? Oktopus, tzatziki, pita, nie wiem co to jest, piwerko. Jaram się, testujemy razem. Pita jest polana jakąś oliwą, bo jest strasznie taka mokra. Mmm, ale dobre. Testujemy sobie oktopusa. O, to wygląda obrzydliwie, nie wiem, jakoś się brzydzę taki. Aaa! Dlatego nigdy nie lubiłam owoców morza, bo mnie brzydziły, ale odkąd jestem z Pedrem, on mi, wiecie, dawał spróbować.
Nakazał.
Nie, dawał mi spróbować i wtedy mi posmakowały, ale dalej mnie brzydzą. Mmm, mega dobre, grillowane. I wiecie co? Frytki zamaczam sobie tzatziki. Mmm, mm.
<laughs> A ta pita dobra?
Mega dobra jest ta pita, serio.
O kurwa, no.
Mmm, pycha.
Ale obiedzik, ja pierdzielę.
I teraz próbuję dania od Pedra. To są małże w jakimś sosie takim dziwnym. Mmm, mm. Wiecie, jak to smakuje? Jak leczo, tylko z małżami. Jak będziecie na Krecie, to Casa di Mare polecanko. Pan nam na koniec przyniesie jeszcze ciastko.
I rakije.
Za darmo. I rakiję.
Też za darmo. Nie wiesz, co to rakija?
Strasznie mocno.
Co? Nie wiesz, co to rakija? To jest alkohol z miodem. Dawaj, trzy, cztery.
Odruch wymiotny miałam. Pedro zawsze do kogoś na posesji i sobie myje nogi, nie wierzę.
Dzisiaj jest kolejny dzień. Śniadanie ostatnio jemy na plaży. Pięknie się je. Naprawdę, jak się je na plaży, to wszystko lepiej smakuje. Sobie codziennie rano pijemy takie soki pomarańczowe, świeżo wyciskane. Dzisiaj mamy rocznicę.
Mhm.
Dzisiaj oficjalnie mija rok czasu, odkąd jesteśmy razem. Przemęczyliśmy się.
No dzisiaj o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt na piętnastą.
Pamiętasz godzinę, o której ci powiedziałem?
No oczywiście. No oczywiście, o której rozmawialiśmy.
Tak?
Hmm, to jest nasz quad. A, boję się, boję się takich przejażdżek. Wow, jak to wygląda, Jezu!
Tankowanko.
Najpierw pierwsza stacja to restauracja. Uuu, jeszcze jak spróbowałam. Życie jest piękne, moi drodzy. Uwaga, test małży. Mm, uwielbiam małże, serio.
Uuu.
Thank you. Ta ośmiornica jest przepyszna. Dorada. Mmm, przepyszne. Patrzcie, jaka ta okolica jest przepiękna. Przyjechaliśmy z czterdzieści kilometrów kładem. Tutaj właśnie, <laughs> co zrobiły? Czuję się jak na jakichś Malediwach. Serio, tu jest vibe takich Malediw teraz.
Trochę tak, no.
No nie można jeździć kładem na autostradzie! Ostatnio mówiłam wam o paryskich perfumach. Chciałam wam o nich przypomnieć. Są to zamienniki kultowych perfum typu Dior, Chanel, tych droższych perfum, także jeżeli kogoś nie stać na takie drogie perfumy, to to jest naprawdę super zamiennik, a jednocześnie jest bardzo trwały i naprawdę intensywnie pachnie. Także po co wydawać tyle pieniędzy, jak można kupić sobie tańszą wersję? Powiedz, który ci się najbardziej podoba.
Bardzo ładnie pachnie. Ale jest taki ostry.
Ostry jest, no.
Ostry. Ja wolę bardziej słodkie. Mmm, ten jest piękny.
Tak? Pokaż. Ej, no ładny. Ten też mi najbardziej.
Taki słodki właśnie.
No. Też?
Te są fajne, takie właśnie coś pomiędzy. To jest na pewno piżmo. To jest taki aksamitny jakby zapach i zawsze to jest piżmo, jak czuję to coś.
To jest jeszcze ten ostatni.
Dobra. Nie no, to totalnie ten z piżmem.
Ten największy, ten co masz.
Tak, tak.
Okej.
trzy, cztery, zero. Najbardziej taki aksamitny.
I w twoim guście?
Tak, no taki może trochę waniliowy nawet bym powiedziała.
No, podobny. Schowaliśmy się w gaming roomie Czara. Czy przestraszymy ich, że oni będą tam siedzieć? A my po prostu nagle wyjdziemy.
O nie, <laughs> jeszcze Zuzia z tym makijażem.
O nie, ja myślałam, że to będzie Czara, nie Zuzia.
Przepraszamy cię, Zuziu, jeśli cię wystraszyliśmy, ale przychodzimy w dobrej wierze, będziemy mieć coś dla ciebie. W zamian za to, że się wystraszyłaś.
Ogólnie przychodzimy, bo mam perfumy cztery. Chcę, żebyś powąchała i zobaczyła, który ci się najbardziej podoba, no.
No. Cztery? Paryskie, no. Pachnie jak takie paryskie. Ten pachnie jak moja mama w ogóle.
Tak?
No! <laughs> Dobra, największy. No, ten spoko. Na razie ten wygrywa, ten pierwszy.
Tak?
No, ten jest the best moim zdaniem, bo jest taki najsłodszy chyba, nie?
Tak? No to możesz sobie go wziąć.
Serio?
Tak.
Serio?
No.
Ej, fajno.
Halo, halo.
Czekaj, bo się zagapiłam.
Jesteśmy na śniadaniu i pada niestety. Wczoraj jak coś braliśmy kłady tutaj Hot Wheels, więc jeżeli będziecie na Krecie, to e, fajna miejscówka właśnie na wypożyczenie albo skutera, kłada. Słuchajcie, my wstaliśmy, jutro wylatujemy już i wstajemy, Pedro robi krok na ziemię i jest cała zalana podłoga, nie wiadomo skąd. Patrzymy do łazienki, jest sucho. Patrzymy za drzwi tutaj, o, też jest sucho, więc musiało stąd wlecieć, ale tutaj jest wszystko pozamykane, więc o co chodzi? Przynajmniej pół centymetra wody.
Boże, jesteś z Jezusem, chodzisz po ziemi.
<laughs> Po wodzie.
<laughs> Po, po wodzie znaczy się.
To jest hit. Dobrze, że nie mieliśmy żadnego sprzętu na, na ziemi, bo jakbyśmy mieli laptopa na ziemi, to by było po laptopie.
No, tak szczerze.
<gasps> Moja szczotka.
Proszę, możesz się <laughs> uczesać.
Głównie nagrywam jak jem, ale ostatnio jestem zakochana w ośmiornicy. O, jakieś pire. Mega dobre. Ostatnie to tego wyjazdu. Jutro o siódmej mamy lot.
Szóstej.
Szóstej. Strasznie okropnie wieje, ja jestem zesrana i mam nadzieję, że do rana to przejdzie, bo nie wiem, jak przeżyjemy start.
Ciekawostka, jak tu przyjechaliśmy, to w tej knajpie, gdzie teraz jesteśmy, czyli obok naszego hotelu, zjedliśmy kolację i stwierdziliśmy, że fajnym takim będzie momentem, jak zjemy tu kolację ostatnio też. I wzięliśmy w sumie to samo, co wtedy.
No, no. Dziękujemy Virgina Hotel, że nas przyjęliście i było naprawdę bardzo fajnie.
Było fajnie, polecamy.
Tylko pogoda była bardzo słaba, ale...
Polecamy swoim nazwiskiem. Nagraj mi, jak wchodzę do Mercedesa.
<laughs> No, także żegnamy się i widzimy się na lotnisku. Jest piąta osiem, my już jesteśmy na lotnisku, ogólnie jest bardzo mało ludzi. Stresuję się bardzo.
Nie stresuj się, najwyżej umrzemy.
My właśnie jedziemy autobusem teraz do naszego samolotu. Będziemy w domku i chrup znowu...
Co, kochanie?
Przestań!
Nie mogę cię dotykać, bo to źle.
No przestań!
No co ty?
No ale nie dotykaj mnie po twarzy, będę miała pryszcze. Czy wy to widzicie?
Bóg nam daje znak, że to będzie bezpieczny lot.
Ech, tak.
No to żałuj.
Dolecieliśmy szczęśliwi.
Co ty robiłeś całą drogę?
Oglądałem film.
Jestem zła, bo mnie nie chciałeś przytulać i nie siedzieliśmy obok siebie i byłam serio wściekła.
O, witam was moi fani. Tym lecieliśmy. Dam ci stówę, jak wejdziesz teraz na to. No ale tak na chwilę to się nie liczy.
Dawaj stówę.
Mogę ci dać pięć dych.
Nie, stówę dawaj.
No nie tak na chwilę to nie miałeś stanąć na to. Do tamtąd, do końca.
Już? Mogę zejść?
No dobra. Dostaliśmy opieprz. Nie nagrałam tego, bo ja się zawsze boję w takich sytuacjach, ale dosłownie pan był z jakiejś ochrony czy ze straży miejskiej za nami i dostaliśmy opieprz. W sensie on dostał opieprz.
Co z tą stówą?
No ale nie mam gotówy jakbyś.
No tabliczka, proszę.
Hmm?
No proszę teraz udokumentować, no widzą.
Dobra, niech ci będzie.
No a co, już miałeś mi nie wysyłać? Myślałeś, że zapomnę.
Nie, od razu chciałam wysłać.
Ta? No tutaj widać, że się powodzi, to może dwie stówki wyślesz. Pan powiedział, że mogłem stracić rękę.
Dobra, weź, stówka leci.
Ryzykowałem swoją ręką. No naciśnij, a tutaj zobaczysz, czy mi przyszło.
Gotowe, proszę, niech ci się powodzi.
Dobra, jest, potwierdzam. Pieniążki doszły, Monia jest słowna. I takie pewne będę musiał wydać na nią. Przyjechałem po mojego pieska. Niestety Moni ze mną nie ma. Albo niestety cała atencja chrupki dla mnie. Ojejku! No już ja też tęskniłem. Ojejku. No tak. Chrupsiu, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?